Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i wracamy sobie do tego odcinka i zdrajców należy karać.
This is treason, and treason is punishable by death.
Faravid treated us better than you ever did.
Faravid is nothing, and you are less.
Glory! Glory for Ulf!
No, chyba nie sądziliście, że to wam przejdzie. Nie, oni naprawdę myśleli, że to im przejdzie. Wiecie, co przeważyło moją szalę decyzji? Jak sobie przypomniałem, jak ten typek pierwszy raz się <laughs> zachował i jak go spotkaliśmy. Właśnie opowiadałem Ani całą tą sytuację, jednocześnie, żeby posłuchać jej porady, a trochę też, żeby sobie samemu uzmysłowić, jak to wyglądało od samego początku. I
They forced my hand.
Take hold of your fear, Halfdan. It can poison your mind.
Faravid killed this man, not me. He forced my hand with sleights and trickery. He... Oh, forgive me, I find it hot in these furs. The ale must be warming.
no nie za bardzo.
You have a meeting with Faravid. Is that not right?
I do, at the walls.
Yes, I know the place well. It is on the road between Jorvik and Picheringa. Press him, Eivor, as hard as you can. Never let up, and bring me proof of his treachery, or otherwise. Traitors, thieves. No right. They had no right to... That's rightfully mine.
No, niby tak, niby nie. Trudne sprawy. <laughs> Tak mniej więcej. Dobra, mamy się teraz udać do zwierz ludojad. No raczej nie o to chodzi. Osąd Redy, to też nie o to chodzi. Mamy się udać do syna Jorvik tutaj. Ojoj, nie mam tu żadnej szybkiej podróży. Czyli najszybciej będzie z buta. Trudno. W tych ruinach gdzieś jest jedno z pism asasynów. Chyba za zebranie tych wszystkich pism można dostać strój, czy coś w ten deseń. Nie jestem pewien. Coś w każdym razie na pewno można dostać, jak zbierzecie wszystkie te części asasyńskich tych pism starych. No ale co i na jakiej zasadzie, no to nie do końca wiem. Bardzo fajnie, że w tym najnowszym patchu zmienili tempo jazdy konia, że w momencie, kiedy wchodzimy w tryb walki, czyli właśnie zobaczą nas jakieś wilki, czy coś ten deseń, czy właśnie tacy grabieżcy, jak tutaj szedł po krzakach, to nie zmniejsza nam się tempo jazdy konnej, co wcześniej się działo. Kolejna sprawa jest taka, że pamiętacie, jak odcinek temu chyba wspominałem o tym, że chciałem się z wami super przywitać na 100. odcinek z serii i tak dalej. No tak, tylko jak sprawdziłem, to się okazało, że ten odcinek jest już 104, a tamten był 103.
Survey the area soon.
Eivor, welcome.
Więc gdzie tam do setnego?
Join me in drowning.
W sensie już pominęliśmy setny.
You made it. Come, have a drink.
Co jest?
You're a few horns deep already.
<laughs> Yet still floating. Tell me, how did my old friend like his goblet gift?
There were other things on his mind. Your man Ulfr, for instance. He died protecting the spoils he stole from Halfdan.
Ulfr. Poor Ulfr. I told him to mind your tongue, but he wags it like a slobbering dog.
Was Halfdan always so easily riled?
No. Riches and glory have shaped him into something new. He's not the same man he used to be.
Bogactwo i chwała odmieni wodzowi należą się łupy. Co się stało z tym obozowiskiem?
What is this place? I expected an army ready for warcraft.
This was our first camp in Northumbria. I came here with Halfdan and his brothers, Ubba and Ivar. We besieged Jorvik and put King Alla in the cold ground. Those were good days, now too far gone.
Kurde. Nie wiem, coś jest z nim nie tak.
What is all this?
Nie mówię o tym gościu, tylko...
My share of the treasure we took from those distant days. I buried it here for a rainy day. This bag is heavy with silver. Enough to pay for an army. Come! Race me to Jorvik, Eivor. Remind me of the glories long gone.
You're too drunk to win a race.
Then have a drink. Make it fair. What's keeping you, friend Eivor, waiting for spring?
Dobra. Głupio by było, jakby się okazało, że teraz nas otruł. Naprawdę jest coś takiego jak wyścigi konne? Nie sądziłem.
Best not fall off your horse.
See you in Jorvik.
Jeśli to...
Faster, Eivor! Ride like Sleipnir's hooves!
You're...
Jeśli...
Ojeju, wybrałem złą drogę. I mnie wyprzedził.
Your horse is slow and her rider's drunk.
The gods love a fool!
Bogowie kochają głupców. No tak, 260 metrów stąd jest Jorvik. Wytrzeźwiejemy, zanim dojedziemy do Jorvik. Taka prawda. Natomiast nie wiem, co myśleć o tej sytuacji. To jest naprawdę ciężka sytuacja. Czy ten ich jarl faktycznie jest aż taki chory, czy może ma trochę racji, że zaczynają go
Having trouble keeping up?
My horse must be deeper in the cups than I am.
okrążać zdrajcy?
What are we doing in Jorvik? You haven't said.
Paying a visit to our kept King Ricsige. Long may he reign. I haven't enough men to beat the Picts alone, but with Ricsige and his fyrd, we'll finish them off.
You would bring a puppet king into this fight, but not your Jarl.
Keep this to yourself. The streets have ears, the windows have eyes.
I did not agree to this level of deception. You should have told me this before.
Eivor, my friend, if I described my full strategy, we might never leave the campfire.
Shouldn't be seen. I prefer the light of a fire to the darkness of your plans. Don't do it again.
No, dobra, zwołanie Fyrdu i ściągnięcie naprawdę ogromnego wojska do odbijania takiego terenu jest trochę podejrzane. To muszę tu akurat przyznać. No ale z drugiej strony odbicie tak wielkiej fortecy, jaką gość planuje odbić bez armii, jest niemożliwe. No i jakkolwiek by na to nie patrzył, to za każdym razem jest coś nie tak, nie? Mi się nie chce jutro iść do pracy. Muszę ustawiać taką trudną robotę, z którą oczywiście wszystkim się wszędzie śpieszy, nie?
Wait. A favor I must ask of you. Make no mention that Halfdan is ignorant of our plans. It's better this way.
Are you mad? Ricsige answers to Halfdan. You put this man in grave danger if he defies his master's will.
Ricsige cannot defy orders he has never heard, no? Trust me, I will take the blame should our plan fall apart.
Nie mam nic przeciwko. Szczerze powiedziawszy, ja akurat nie mam nic przeciwko takiemu obrotowi sprawy. Muszę sobie sprawdzić, do kiedy mam opłacony ten Ubisoft Plus. Czy do dzisiaj, czy do jutra. Kiedy mi ściągnie hajs? Bo jeśli mam do jutra, to mógłbym wykorzystać przynajmniej przecenę.
I hope the day finds you and Jorvik well.
Yes, we scrape by, with what little we still own. But this new war should make us wealthy once again, until our tribute is taken.
I smell the bile on your breath, King. Do not forget who is in charge here.
Oh, do remind me, Faravid. Yesterday it was Halfdan, but today I hear whispers that you are leading the charge. I am confused.
Yes, you answer to Halfdan. And now he orders one final strike on the Pict stronghold at Magnus.
To make war with the North on such a scale will require a hefty amount of silver and a large force of men.
My soldiers and silver are pledged already. I expect the same from you.
I have given my aid as well. The battle must be decisive.
I see. And you have these orders from Halfdan in writing, yes? From the great man himself?
Not with us, but you can rest assured Halfdan has need of you. He expects a swift victory.
Okłamaliśmy wszystkich.
I'm sorry, Faravid, but duty compels me to refuse. Without strict orders from Halfdan, I will not risk the lives of so many.
You deny me!
I do. To gift you an army puts my wealth and reputation at risk. That's not what Halfdan wants. He needs a strong and loyal king.
Mhm.
You presume to know what Halfdan wants.
Hearsay is not enough. For all I know, this is another of Halfdan's tests.
<laughs> Ciekawe. Albo jest mega sprytny, albo coś knuje.
The greatest snake in Northumbria that Saxon is. We need his army to take Magnus.
And we'll have it, if we falsify orders from Halfdan ourselves.
You would do this? Draw up fake orders and pass them off as real?
That's it, and I know just who to speak with. Hjorr of Jorvik. He'll know what we need.
Good. Hjorr's favorite alehouse is nearby. Seek him there.
No to teraz już zaczynamy przeginać pałę, bo to, że się zgodziliśmy z nim, że będziemy że będziemy tutaj troszkę ściemniać, że spróbujemy mu pomóc z przekonaniem tego króla, że powiemy, że rozkazy wyszły od Jarla, to jedno, ale
Ask about this land, my friend.
Sfałszowanie rozkazów i to sami załatwiamy osobę, która może taki rozkaz sfałszować.
Ale costs more than bread. Things were better.
You're just where I hoped you would be.
Eivor! Gods! You have come at just the right moment.
Right then, watch this.
Go home or get hurt, but you won't bother my friends.
I'll bother who I please after I brick your face to the brains.
Okej, więc właśnie straciłeś okazję na wyjście stąd w jednym kawałku. W sumie większość z was właśnie straciła na tę okazję. Mogę was spróbować po kolei powybijać? Kurde, dobrzy są. To nie są takie pierdoły, z jakimi się zazwyczaj spotykam.
Think you can guzzle the grog? Prove it.
A to cała... Nie, czekajcie, ona ma czerwoną szatę, czy cała była taka zakrwawiona? Ona była calusieńka zakrwawiona przed chwilą.
Always a fighter.
Liufivina.
Thank you, Wolf-Kissed. Those men will wake up soon enough.
With greater sense, I hope. What brings you back to Jorvik?
Secret errands for Halfdan. I need an army of men to face the Picts in the north.
Has Halfdan planned an attack he cannot afford? That's not like him.
To be clear, Faravid made this plan, not Halfdan.
Does Halfdan know of this plan, or?
He doesn't, but he's given me leave to act as I must, for reasons I cannot share.
Yes, we've heard the rumors, and all our messages have gone unanswered.
Can you aid me with some trickery? Help me forge a set of orders from Halfdan himself to force Ricsige cooperation. You'll be taking quite a risk. You have my thanks. We can meet outside the Royal Hall after you have the documents.
Okej, czyli wszystko załatwiliśmy jedną bijatyką.
Eivor, join me for a drink.
I can outdrink it all.
Liufivina. Kij, tylko się zacięło, bo ta babeczka tutaj zajęła miejsce Liufiviny.
You both seem to have settled well in the city.
Yes, we do enjoy the comforts we have here. But I still think about Norway. The cold and the warmth. Stay on the road safe, Eivor.
I try to.
Sobie zjem gryza jeszcze mojego jedzonka. Prawie że ostatniego gryza.
Ale nauczę się mówić z pełną gębą, jak tak dalej pójdzie. Nie będę miał z tym większego problemu. Ania mówi, że to jest niekulturalne. No i ma rację. Był taki dowcip, gdzie pańska kultura? Za drzwiami. Ale w dowcipie chodziło o pieski. Ej no!
Here, take this forgery and pray that King Ricsige sees nothing amiss. I trust you know what you're doing.
Straight from Halfdan's hand, as you see.
Wow.
Yes, yes. Well, if Halfdan's loyal mules have pledged to fight, still, my help will come at a price.
If you're speaking of coin.
I remind you that your soldiers are mine.
Halfdan's, my good man. Halfdan's soldiers, for these are Halfdan's orders. Correct? But I jest, I jest.
All is in order then.
If Halfdan commands, I shall raise my fyrd, and you shall have your fighting army.
Good. Get them marching at once. This must happen soon.
As soon as they are mustered, Lord Faravid, and no sooner. Eivor, a moment with you?
I'll meet you at Stenwege.
On wie, że to jest przekręt. I wie, że to nie jest rozkaz.
Faravid is Halfdan's man. So are the Hemmings of Nottinghamshire, as are we here in Jorvik. But not you.
I don't like talk that dances around thorns.
For whom are you fighting, truly?
Walczę dla Halfdana, walczę dla siebie. Walczę dla siebie.
I fight for myself and my people.
As any great leader must.
Why ask me of loyalty? What are you seeking?
An innocuous question. Loyalty is a word that slides off the lips like honey. Sweet to the taste, but never lingering. There are things simmering in Northumbria hidden from even you. Take heed and have a care.
Faravid should be waiting at Stenwege.
On coś wie. On coś wie i nie chce powiedzieć. Nie lubię takich sytuacji, jak ktoś ma wiedzę i nie chce się nią dzielić. Jak stąd wyleź? Dobra, tędy. Mamy 18 minut, więc żegnam się z wami bardzo serdecznie i do zobaczyska w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Z tej strony był Niepopularny, a to jest Assassin's Creed Valhalla. Bajo, na razie, cześć!